William Blake, Małżeństwo Nieba i Piekła. Rintra ryczy i potrząsa swoim ogonem w ciężkim powietrzu. Głodne chmury wiszą nad głębią. Kiedyś potulny, na niebezpiecznej ścieżce, mąż sprawiedliwy przemierzał dolinę śmierci. Róże rosną tam, gdzie rosną ciernie, a na jałowym wrzosowisku śpiewają pszczoły miodne. Wtedy zdradliwą ścieżkę wytyczono, a rzeka i źródło na każdym klifie i grobie. A na zbielałych kościach wyrosła czerwona glina. Aż łotr opuścił ścieżki przystępne, by zdradliwymi iść i zapędzić sprawiedliwego w pustkowia. Teraz podstępny wąż kroczy w cichej pokorze, a mąż sprawiedliwy szaleje w dziczy, gdzie grasują lwy. Rintra ryczy i trzęsie ogonem w powietrzu nabrzmiałym, głodne chmury wiszą nad głębiną. Gdy rozpoczęło się nowe niebo, a minęło już trzydzieści trzy lata od jego nadejścia, odradza się wieczne piekło. I oto Swedenborg jest aniołem siedzącym przy grobie. Jego pisma są złożonymi w płótno szatami. Teraz panuje Edom i powraca Adam do raju. Bez przeciwieństw nie ma postępu. Przyciąganie i odpychanie. Rozum i energia. Miłość i nienawiść są niezbędne dla ludzkiej egzystencji. Z tych przeciwieństw rodzi się to, co religijni nazywają dobrem i złem. Dobro jest biernością, która podporządkowuje się rozumowi. Zło jest aktywnością wynikającą z energii. Dobro jest niebem. Zło jest piekłem. Głos diabła. Wszystkie Biblie i święte kodeksy były przyczyną następujących błędów. Że człowiek ma dwie rzeczywiste zasady, mianowicie ciało i duszę. Że energia, zwana złem, pochodzi wyłącznie z ciała, a rozum, zwany dobrem, pochodzi wyłącznie z duszy. Że Bóg będzie dręczył człowieka przez wieczność za to, że podążał za swymi energiami. Jednak prawdziwe są następujące przeciwieństwa. Człowiek nie ma ciała odrębnego od duszy. To, co nazywamy ciałem, jest częścią duszy dostrzeganą przez pięć zmysłów, główne kanały duszy w tej erze. Energia jest jedynym życiem i pochodzi z ciała, a rozum jest obrysem czy też zewnętrznym obwodem energii. Energia jest wieczną rozkoszą. Ci, którzy powstrzymują pragnienia, robią to, ponieważ ich pragnienia są na tyle słabe, że można je powstrzymać, a powstrzymujący, czyli rozum, przejmuje ich miejsce i rządzi bezwolnym. A będąc powstrzymywane, pragnienia stopniowo stają się bierne, aż stają się jedynie cieniem pragnień. Historia ta została opisana w raju utraconym, a władca, czyli rozum, nazywany jest tam Mesjaszem.
Pierwotny archanioł, władca niebiańskich zastępów, nazywany jest diabłem lub szatanem, a jego dzieci nazywane są grzechem i śmiercią. Jednak w księdze Hioba Mesjasz Miltona nazywany jest szatanem. Historia ta została bowiem przyjęta przez obie strony. Rozumowi rzeczywiście wydawało się, że pragnienie zostało wygnane, ale według diabła Mesjasz upadł i stworzył niebo z tego, co ukradł z otchłani. Widać to w Ewangelii, gdzie modli się do Ojca, aby zesłał pocieszyciela lub pragnienie, aby rozum miał idee, na których mógłby się oprzeć, a Jahwe z Biblii jest niczym innym jak tym, który mieszka w płomiennym ogniu. Wiedzcie, że po śmierci Chrystus stał się Jahwe. Ale u Miltona ojcem jest przeznaczenie, synem jest stosunek pięciu zmysłów, a Duchem Świętym jest próżnia. Pamiętna fantazja. Kiedy spacerowałem wśród płomieni piekła, rozkoszując się przyjemnościami geniuszu, które dla aniołów wyglądają jak męka i szaleństwo, zebrałem kilka ich przysłów, myśląc, że tak jak przysłowia używane w danym narodzie odzwierciedlają jego charakter, tak przysłowia piekła pokazują naturę piekielnej mądrości lepiej niż jakikolwiek opis budynków czy strojów. Kiedy wróciłem do domu nad otchłanią pięciu zmysłów, gdzie płaskie zbocze góruje nad obecnym światem, ujrzałem potężnego diabła owiniętego czarnymi chmurami, unoszącego się nad bokami skały. Trawiącym ogniem zapisał on zdanie, teraz ludzkim umysłem postrzegane i przez ludzi czytane na ziemi. Skąd wiesz, czy każdy ptak, który mknie swą powietrzną drogą, nie jest bezkresnym światem rozkoszy, na który zamyka cię twoje pięć zmysłów? Przysłowia piekieł. W czasie siewu ucz się, w czasie żniw nauczaj, raduj się zimą. Jadąc swym wozem i pługiem, przeoraj kości zmarłych. Droga nadmiaru prowadzi do pałacu mądrości. Rozwaga jest bogatą, brzydką starą panną, o którą zabiega nieudolność. Ten, kto pragnie, ale nie działa, rodzi zarazę. Przeciętny robak wybacza pługowi. Zanurz w rzece tego, kto kocha wodę. Głupiec nie widzi tego samego drzewa, które widzi mędrzec. Ten, którego twarz nie świeci, nigdy nie stanie się gwiazdą. Wieczność zakochana jest w dziełach czasu. Pracowita pszczoła nie ma czasu na smutek. Zegar mierzy godziny głupoty, ale mądrości żaden zegar zmierzyć nie zdoła. Wszystek zdrowy pokarm łapie się bez sieci i pułapek. W roku niedostatku należy podać liczbę, wagę i miarę.
Żaden ptak nie wznosi się zbyt wysoko, jeśli wzlatuje na własnych skrzydłach. Martwe ciało nie mści się za krzywdy. Najwznioślejszym czynem jest postawienie innego przed sobą. Gdyby głupiec upierał się przy swojej głupocie, stałby się mądry. Głupota jest płaszczem niegodziwości. Wstyd jest płaszczem dumy. Więzienia buduje się z kamieni prawa, a burdele z cegieł religii. Duma pawia jest chwałą Boga. Żądza kozła jest hojnością Boga. Gniew lwa jest mądrością Boga. Nagość kobiety jest dziełem Boga. Nadmiar smutku wywołuje śmiech. Nadmiar radości wywołuje płacz. Ryk lwów, wycie wilków, szaleństwo burzliwego morza i niszczycielski miecz są częściami wieczności zbyt wielkimi dla ludzkiego oka. Lis potępia pułapkę, a nie samego siebie. Radość zapładnia, smutek rodzi. Niech mężczyzna nosi futro lwa, a kobieta wełnę owcy. Ptak gniazdo, pająk sieć, człowiek przyjaźń. Samolubny, uśmiechnięty głupiec i ponury, zmarszczony głupiec za mądrych będą uważani, skoro mogą służyć jako rózga. To, co teraz jest udowodnione, kiedyś było tylko wyobrażeniem. Szczur, mysz, lis, królik pilnują korzeni. Lew, tygrys, koń i słoń pilnują owoców. Zbiornik zamyka się w sobie, fontanna wylewa swą pełnię. Jedna myśl wypełnia bezkres. Zawsze bądź gotów mówić, co myślisz, a podły człowiek będzie cię unikał. Wszystko, w co można uwierzyć, jest obrazem prawdy. Orzeł nigdy nie stracił tyle czasu, co wtedy, gdy poddał się nauce kruka. Lis zadba sam o siebie, ale Bóg zadba o lwa. Rano myśl, w południe działaj, wieczorem jedz, w nocy śpij. Ten, kto cierpiał od ciebie niedolę, zna cię. Tak jak pług podąża za słowami, tak Bóg nagradza modlitwy. Tygrysy gniewu są mądrzejsze niż konie nauki. Spodziewaj się trucizny z zastanej wody. Nigdy nie wiesz, co jest wystarczające, dopóki nie wiesz, co jest więcej niż wystarczające. Słuchaj obelg głupca, to królewski przywilej. Oczy ognia, nozdrza powietrza, usta wody, broda ziemi. Słaby w odwadze jest mocny w przebiegłości. Jabłoń nigdy nie pyta buku, jak ma rosnąć, ani lew konia, jak ma polować na swoją ofiarę. Wdzięczny odbiorca zbiera obfite żniwo. Gdyby inni nie byli głupi, my byśmy byli. Dusza słodkiej rozkoszy nigdy nie może zostać splamiona. Kiedy widzisz orła, widzisz część geniuszu. Podnieś głowę.
Tak jak gąsienica wybiera najpiękniejsze liście, aby złożyć na nich jaja, tak kapłan przeklina najpiękniejsze radości. Stworzenie małego kwiatka to dzieło wieków. Przeklinaj okowy, błogosław wytchnienia. Najlepsze wino jest najstarsze, najlepsza woda jest najnowsza. Modlitwy nie orają, pochwały nie zbierają plonów, radości nie śmieją się, smutki nie płaczą. Głowa to wzniosłość, serce to patos, genitalia to piękno, ręce i stopy to proporcje. Tak jak powietrze dla ptaka lub morze dla ryby, tak pogarda jest dla pogardliwego. Kruk pragnął, aby wszystko było czarne, sowa, aby wszystko było białe. Piękna jest wylewność pełna ekscytacji. Gdyby lew słuchał rad lisa, byłby przebiegły. Udoskonalenie tworzy proste drogi, ale kręte drogi bez udoskonalenia są drogami geniuszu. Lepiej zabić niemowlę w kołysce, niż pielęgnować niespełnione pragnienia. Tam, gdzie nie ma człowieka, natura jest jałowa. Prawdy nie da się wysłowić tak, by się ją rozumiało, a nie uwierzyło się w nią. Dość lub zbyt wiele. Starożytni poeci ożywiali wszystkie zmysłowe obiekty bogami lub geniuszami, nadając im imiona i przypisując im cechy lasów, rzek, gór, jezior, miast, narodów i wszystkiego, co mogły dostrzec ich rozbudowane i liczne zmysły. W szczególności badali geniusza każdego miasta i kraju, umieszczając go pod opieką swojego umysłowego bóstwa. W ten sposób powstał system, który niektórzy wykorzystali, zniewalając pospólstwo, próbując urzeczywistnić lub wyabstrahować bóstwa umysłowe z ich przedmiotów. Tak powstało kapłaństwo, wybierając formy kultu z poetyckich opowieści. W końcu ogłosili, że bogowie tak nakazali. W ten sposób ludzie zapomnieli, że wszystkie bóstwa mieszkają w ludzkich sercach. Pamiętna fantazja. Prorocy Izajasz i Ezechiel jedli ze mną wieczerzę, a ja zapytałem ich, jak śmieli tak stanowczo twierdzić, że Bóg do nich przemówił i czy nie obawiali się wówczas, że zostaną źle zrozumieni, a tym samym staną się przyczyną nadużyć. Izajasz odpowiedział: nie widziałem Boga ani nie słyszałem Go w ramach ograniczonego postrzegania zmysłowego, ale moje zmysły odkryły nieskończoność we wszystkim. A ponieważ byłem wtedy przekonany i pozostałem przekonany, że głos szczerego oburzenia jest głosem Boga, nie przejmowałem się konsekwencjami i pisałem. Następnie zapytałem, czy silne przekonanie, że coś jest takie, a nie inne, sprawia, że rzeczywiście takie jest? Odpowiedział. Wszyscy poeci wierzą, że tak jest, a w epokach wyobraźni to silne przekonanie przenosiło góry. Lecz wielu nie jest w stanie mocno uwierzyć w cokolwiek. Wtedy Ezechiel powiedział, filozofia wschodu nauczała podstawowych zasad ludzkiej percepcji. Niektóre narody wyznawały jedną zasadę dotyczącą pochodzenia, a inne inną.
My, Izraelici, nauczaliśmy, że geniusz poetycki, jak to teraz nazywacie, był pierwszą zasadą, a wszystkie inne były jedynie pochodnymi, co było przyczyną naszej pogardy dla kapłanów i filozofów innych krajów oraz przepowiadania, że wszyscy bogowie ostatecznie okażą się pochodzić od naszego i będą podlegać geniuszowi poetyckiemu. Właśnie tego tak gorąco pragnął nasz wielki poeta, król Dawid, i tak patetycznie o to prosił, mówiąc, że dzięki temu pokonuje wrogów i rządzi królestwami. Tak bardzo kochaliśmy naszego Boga, że w Jego imieniu przeklinaliśmy wszystkie bóstwa okolicznych narodów i twierdziliśmy, że się zbuntowały. Na podstawie tych opinii pospólstwo doszło do wniosku, że wszystkie narody w końcu podporządkują się Żydom. To, powiedział, jak wszystkie silne przekonania, stało się rzeczywistością, ponieważ wszystkie narody wierzą w kodeks Żydów i czczą Boga Żydów. A czy istnieje większe podporządkowanie? Wysłuchałem tego ze zdziwieniem i muszę przyznać, że przekonało mnie to. Po wieczerzy poprosiłem Izajasza, aby podzielił się ze światem swoimi zaginionymi dziełami. Odpowiedział, że żadne dzieło o podobnej wartości nie zaginęło. Ezechiel powiedział to samo o swoich. Zapytałem również Izajasza, co skłoniło go do chodzenia nago i boso przez trzy lata. Odpowiedział, to samo, co skłoniło naszego przyjaciela Diogenesa z Grecji. Następnie zapytałem Ezechiela, dlaczego jadł odchody i leżał tak długo na prawym i lewym boku. Odpowiedział, chęć podniesienia innych ludzi do postrzegania nieskończoności. Praktykują to plemiona północnoamerykańskie. Czy jest uczciwy ten, kto opiera się swojemu geniuszowi lub sumieniu tylko dla obecnej wygody lub zadowolenia? Starożytna tradycja, zgodnie z którą świat zostanie pochłonięty przez ogień pod koniec sześciu tysięcy lat, jest prawdziwa, jak słyszałem w piekle. Cherubin z płonącym mieczem otrzymuje niniejszym rozkaz opuszczenia straży przy drzewie życia, a kiedy to uczyni, całe stworzenie zostanie pochłonięte i ukaże się jako nieskończone i święte, podczas gdy obecnie wydaje się skończone i zepsute. Stało się to dzięki poprawie zmysłowej przyjemności. Najpierw jednak należy wyeliminować pogląd, że człowiek ma ciało odrębne od duszy. Uczynię to stosując piekielną metodę trawienia, która w piekle jest zbawienna i lecznicza, roztapiając widoczne powierzchnie i odsłaniając skrywaną przez nie nieskończoność. Gdyby drzwi percepcji zostały oczyszczone, wszystko jawiłoby się człowiekowi takim, jakim jest naprawdę, nieskończonym. Człowiek bowiem zamknął się w sobie, aż widzi wszystko przez wąskie szczeliny swojej jaskini. Pamiętna fantazja. Anioł przyszedł do mnie i rzekł: o godny pożałowania, głupi młodzieńcze, o straszny, o okropny stanie. Rozważ gorący, płonący loch, który przygotowujesz dla siebie na całą wieczność, do której zmierzasz swoim postępowaniem.
Odpowiedziałem, być może zechcesz pokazać mi mój wieczny los, a my wspólnie go rozważymy i zobaczymy, czy bardziej pożądany jest twój los, czy mój. Więc zaprowadził mnie przez stajnię, kościół i w dół do krypty kościelnej, na końcu której znajdował się młyn. Przeszliśmy przez młyn i dotarliśmy do jaskini. Po krętej jaskini przedzieraliśmy się mozolnie, aż pod nami pojawiła się bezkresna pustka, niczym niebo podziemne. A my trzymaliśmy się korzeni drzew i zwisaliśmy nad tą bezkresnością. Ale powiedziałem, jeśli chcesz, oddajmy się tej pustce i zobaczymy, czy opatrzność również tutaj jest. Jeśli nie chcesz, ja to zrobię. Ale on powiedział, nie bądź zbyt pewny siebie, młody człowieku. Pozostańmy tutaj i zobacz, jaki los cię czeka, który wkrótce się ujawni, gdy minie ciemność. Zostałem więc z nim, zostałem więc z nim siedząc na poskręcanych korzeniach dębu. On zawisł na grzybie, który zwisał kapeluszem w dół, w głąb przepaści. Stopniowo ujrzeliśmy bezkresną otchłań, płonącą jak z dym splądrowanego miasta. Pod nami, w wielkiej odległości, znajdowało się słońce, czarne, ale lśniące. Wokół niego krążyły ogniste ślady, po których poruszały się ogromne pająki, pełzające za swoją ofiarą, która latała, a raczej pływała w bezkresnej głębi, przybierając najstraszniejsze kształty zwierząt zrodzonych z rozkładu. Powietrze było ich pełne i wydawało się składać wyłącznie z nich. Są to diabły zwane mocami powietrza. Zapytałem teraz mojego towarzysza, jaki jest mój wieczny los. Odpowiedział, pomiędzy czarnymi i białymi pająkami. Ale teraz spośród czarnych i białych pająków wybuchła chmura i ogień i przetoczyły się przez głębie, czerniąc wszystko pod sobą, tak że otchłań stała się czarna jak morze i przetoczyła się z przerażającym hukiem. Pod nami nie było już nic widać poza czarną burzą, aż spojrzeliśmy na wschód między chmurami i falami i zobaczyliśmy wodospad krwi zmieszanej z ogniem, a niedaleko od nas pojawiła się ponownie i zanurzyła się łuskowata fałda potwornego węża. W końcu na wschodzie, w odległości około trzech stopni, nad falami pojawił się ognisty grzebień. Powoli wyniósł się on jak grzbiet złotych skał, aż odkryliśmy dwie kule szkarłatnego ognia, od których morze uciekało w chmurach dymu. I teraz zobaczyliśmy, że była to głowa lewiatana. Jego czoło było podzielone na zielone i fioletowe pasma, podobnie do tych na czole tygrysa. Wkrótce zobaczyliśmy jego usta i czerwone skrzela wiszące tuż nad wzburzoną pianą, barwiące czarne głębiny promieniami krwi, zbliżające się do nas z całą furią duchowej istoty.
Mój przyjaciel anioł wspiął się ze swojego stanowiska do młyna. Zostałem sam, a potem ta postać zniknęła. Ale znalazłem się siedząc na przyjemnym brzegu rzeki w świetle księżyca, słuchając harfisty, który śpiewał, szarpiąc struny. A jego słowa brzmiały: człowiek, który nigdy nie zmienia swojej opinii, jest jak stojąca woda i rodzi gady umysłu. Wstałem jednak i poszedłem szukać młyna, gdzie znalazłem mojego anioła, który zaskoczony zapytał mnie, jak udało mi się uciec. Odpowiedziałem: wszystko, co widzieliśmy, było wynikiem twojej metafizyki. Kiedy uciekałeś, znalazłem się na brzegu w świetle księżyca i słuchałem harfisty. Ale teraz widzieliśmy moje wieczne przeznaczenie. Czy mam ci pokazać twoje? Roześmiał się z mojej propozycji, ale ja nagle złapałem go siłą w ramiona i poleciałem na zachód przez noc, aż znaleźliśmy się ponad cieniem ziemi. Wtedy rzuciłem się wraz z nim prosto w słońce. Tutaj ubrałem się na biało i wziąłem do ręki tomy Swedenborga. Opadłem z tego wspaniałego klimatu i minąłem wszystkie planety, aż dotarliśmy do Saturna. Zatrzymałem się tam, aby odpocząć, a następnie skoczyłem w pustkę między Saturnem a gwiazdami. Oto twoje miejsce, powiedziałem, w tej przestrzeni, jeśli można ją tak nazwać. Wkrótce ujrzeliśmy stajnię i kościół. Zaprowadziłem go do ołtarza i otworzyłem Biblię. A oto była ta głęboka otchłań, do której zszedłem, popychając przed sobą anioła. Wkrótce ujrzeliśmy siedem ceglanych domów. Weszliśmy do jednego z nich. Znajdowało się w nim wiele małp, pawianów i innych zwierząt tego gatunku, przykutych łańcuchami za środek ciała, szczerzących się i rzucających się na siebie, ale powstrzymywanych przez krótkie łańcuchy. Zauważyłem jednak, że czasami ich liczba wzrastała, wtedy słabe osobniki były chwytane przez silniejsze, które z szerokim uśmiechem najpierw parzyły się z nimi, a potem pożerały, odrywając najpierw jedną kończynę, a potem drugą, aż pozostawał z nich tylko bezradny korpus. Po tym, jak szczerzyły się i całowały z pozorną czułością, także się pożerały. Tu i ówdzie widziałem, jak jedna z nich smakowicie obgryzała mięso ze swojego ogona. Ponieważ smród strasznie nas obudrażnił, weszliśmy do młyna, a ja wziąłem do ręki szkielet ciała, który w młynie był analityką Arystotelesa. Wtedy anioł rzekł: twoja fantazja mnie oszukała i powinieneś się wstydzić. Odpowiedziałem: oszukujemy się nawzajem, a rozmowa z tobą, którego dzieła są jedynie analityką, to strata czasu. Zawsze uważałem, że anioły mają próżność, by mówić o sobie jako o jedynych mądrych. Robią to z pewną siebie arogancją wynikającą z systematycznego rozumowania. W ten sposób Swedenborg chwali się, że to, co pisze, jest nowe, choć jest to tylko treść lub spis treści już opublikowanych książek.
Pewien człowiek nosił małpę na pokaz i ponieważ był nieco mądrzejszy od małpy, stał się próżny i uważał się za znacznie mądrzejszego od siedmiu mężczyzn. Tak samo jest ze Swedenborgiem. Pokazuje on głupotę kościołów i demaskuje hipokrytów, aż wyobraża sobie, że wszyscy są religijni, a on sam jest jedyną osobą na ziemi, która kiedykolwiek wyrwała się z sieci. A teraz posłuchajcie prostego faktu. Swedenborg nie napisał ani jednej nowej prawdy. A teraz posłuchajcie kolejnego. Napisał wszystkie stare fałszywe twierdzenia. A teraz posłuchajcie powodu. Rozmawiał z aniołami, którzy są religijni, a nie rozmawiał z diabłami, którzy nienawidzą religii, ponieważ nie był do tego zdolny ze względu na swoje zarozumiałe poglądy. Tak więc pisma Swedenborga są podsumowaniem wszystkich powierzchownych opinii i analizą tych bardziej wzniosłych, ale niczym więcej. Oto kolejny oczywisty fakt. Każdy człowiek obdarzony talentem mechanicznym może na podstawie pism Paracelsusa lub Jakoba Bechmana stworzyć dziesięć tysięcy tomów o takiej samej wartości jak dzieła Swedenborga, a na podstawie pism Dantego lub Szekspira nieskończoną liczbę. Ale kiedy to zrobi, niech nie mówi, że wie więcej niż jego mistrz, ponieważ on tylko trzyma świecę w słońcu. Pamiętna fantazja. Kiedyś widziałem diabła w płomieniach ognia, który stanął przed aniołem siedzącym na chmurze i wypowiedział następujące słowa. Cześć Bogu oznacza szanowanie Jego darów w innych ludziach, zgodnie z ich geniuszem i kochanie największych ludzi najbardziej. Ci, którzy zazdroszczą wielkim ludziom lub ich oczerniają, nienawidzą Boga, ponieważ nie ma innego Boga. Anioł, słysząc to, zbladł, ale opanował się, zżółkł, a w końcu stał się biało-różowy i uśmiechnął się, po czym odpowiedział. Ty, bałwochwalco, czyż Bóg nie jest jeden? Czyż nie jest On widoczny w Jezusie Chrystusie? Czyż Jezus Chrystus nie zatwierdził prawa dziesięciu przykazań? Czyż wszyscy inni ludzie nie są głupcami, grzesznikami i niczym? Diabeł odpowiedział. Możesz tłuc głupca w moździerzu wraz z pszenicą, ale jego głupota nie zostanie z niego wybita. Jeśli Jezus Chrystus jest największym człowiekiem, powinieneś kochać go w najwyższym stopniu. Posłuchaj teraz, jak zatwierdził on prawo dziesięciu przykazań. Czyż nie szydził z szabatu, a tym samym z Boga szabatu? Czyż nie zabijał tych, którzy zostali zamordowani z jego powodu? Czyż nie odrzucił prawa wobec kobiety przyłapanej na cudzołóstwie, nie kradł pracy innych, aby się utrzymać? Czyż nie złożył fałszywego świadectwa, gdy nie bronił się przed Piłatem? Czyż nie pożądał, gdy modlił się za swoich uczniów i gdy kazał im strząsnąć proch z nóg wobec tych, którzy odmówili im schronienia? Mówię ci, żadna cnota nie może istnieć bez złamania tych dziesięciu przykazań. Jezus był cnotą samą w sobie i działał pod wpływem impulsu, a nie z zasad. Kiedy to powiedział, ujrzałem anioła, który wyciągnął ramiona, obejmując płomień ognia i został pochłonięty, a następnie powstał jako Eliasz.
Pieśń wolności. Wieczna kobieta jęknęła. Słychać było to na całej ziemi. Wybrzeże Albionu pogrążone jest w chorobliwej ciszy. Amerykańskie łąki mdleją. Cienie proroctwa drżą wzdłuż jezior i rzek i szepczą nad oceanem. Francjo, zburz swoje lochy. Złota Hiszpania, przełam bariery Starego Rzymu. Rzuć swoje klucze o Rzymie w głębinę, spadające w dół, spadające w wieczność. I płacz. W swoich drżących rękach wzięła nowonarodzony strach, wyjąc. Na tych nieskończonych górach światła, teraz odciętych przez Atlantyk, nowonarodzony ogień stał przed gwiaździstym królem. Oznaczone szarymi brwiami śniegu i grzmiącymi obliczami, zazdrosne skrzydła machały nad głębią. Ręka z włócznią płonęła w górze. Tarcza została odpięta. Ręka zazdrości sięgnęła wśród płonących włosów i rzuciła nowonarodzony cud przez gwiaździstą noc. Ogień, ogień spada. Spójrzcie w górę, spójrzcie w górę. O obywatelu Londynu, rozszerz swoje oblicze. O Żydzie, przestań liczyć złoto, powróć do swojej oliwy i wina. O Afrykaninie, czarny Afrykaninie, leć, skrzydlata myśli, poszerz jego czoło. Ogniste członki, płonące włosy wystrzeliły jak zachodzące słońce w zachodnie morze. Obudzony ze swojego wiecznego snu, siwy żywioł ryknął i uciekł. Zszedł w dół, bezskutecznie machając skrzydłami, zazdrosny król, jego siwowłosi doradcy, grzmiący wojownicy, pomarszczeni weterani, wśród hełmów i tarcz, rydwanów, koni, słoni, sztandarów, zamków, proc i skał. Spadając, pędząc, niszcząc, pogrzebani w ruinach, w jaskiniach Urtony. Całą noc pod ruinami, potem ich ponure płomienie, wyblakłe, pojawiają się wokół ponurego króla. Z grzmotem i ogniem, prowadząc swoje gwieździste zastępy przez pustą dzicz, ogłasza swoje dziesięć przykazań, spoglądając promiennymi powiekami na głębie w ciemnym przerażeniu. Gdzie syn ognia w swojej wschodzącej chmurze, podczas gdy poranek przyozdabia swoje złote piersi. Odrzucając chmury zapisane przekleństwami, miażdży kamienne prawo w pył, uwalniając wieczne konie z legowisk nocy, wołając: imperium już nie istnieje, a teraz lew i wilk przestaną istnieć. Chór. Niech kapłani w czerni śmiertelnej, co hołd oddają krukowi świtu, ochrypłym głosem nie przeklinają synów radości. Niech jego mianowani bracia, których tyran nazywa wolnymi, nie kładą granic ani stropów niech nie wznoszą. Niech blada religijna lubieżność nie nazywa dziewictwem tego, co pragnie, lecz nie działa. Bo wszystko, co żyje, jest święte.